Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i mam wielką przyjemność powiedzieć Wam, że fizi Publishing w Polsce przyjęło się bardzo dobrze. Na tyle dobrze, żeby wydać u nas kolejny model. Tym razem to będzie skala jeden do ośmiu, a jest to mhm. Ferrari F czterdzieści Competizione w skali jeden do ośmiu. Piękność! Wszyscy, ym, którzy na początku dowiedzieli się o tym, że fizi wychodzi na nasz rynek i wypuszcza transporter, to się pytali, e, czemu nie F czterdzieści, czemu nie F czterdzieści? I my wszyscy mówiliśmy, poczekajcie, dajcie im szansę. Oni teraz y, zaproponowali nam traka Ferrari dla fanów F jeden i niech się to przyjmie, niech zobaczą, że my przyjmujemy takie rzeczy, a nie tylko P R L. Wybaczcie fani P R L-u, ja nie jestem fanem. I właśnie to jest nagroda za to, jak w Polsce został odebrany trak Ferrari. To jest właśnie nagroda, czyli możliwość zamówienia sobie kolekcji Ferrari F czterdzieści Competizione. fizi Publishing. Także tym razem fizi również się ode mnie odezwało, żeby być jednym z ich przedstawicieli, twarzy, może powiedzieć, można powiedzieć polskich, bo mało jest polskich twarzy w modelarstwie. Tak nieskromnie przyznam. I bardzo się cieszę z tego faktu. Jest to bardzo duże docenienie mojej pracy przy, przy składaniu i jestem im za to bardzo wdzięczny. I oczywiście nie mogłem odmówić kompletnie. Nie, że nie mogłem, że mi nie pozwolili odmówić, tylko tak marzyłem o tym modelu, że jak się dowiedziałem, że on przychodzi i jeszcze mi go zaproponowali, że mogę go zbudować za darmo w zamian za nagrywanie filmów dla nich. Hmm, oczywiście bez wpływu na moją opinię. Mogę pisać co chcę. Ja zawsze, jeśli coś mi się podoba, to o tym mówię. Jeśli coś mi się nie podoba, to też zawsze o tym mówię. Nie wiem, czy zauważyliście. Mam nadzieję, że to widzicie. I tutaj mam taką broszurkę, taką, którą dostanie każdy z Was. Z pierwszą przesyłką, czyli z pierwszym i drugim numerem. Yy, tu jest troszeczkę w większej skali. I tutaj mamy rozkładóweczkę. Dobra, żeby już Wam tego nie pokazywać w ten sposób, to przejdźmy sobie do strony, gdzie można zamówić Ferrari F czterdzieści Competizione. Dobra, to jesteśmy już na stronce. Mm, oczywiście link do zamówienia będzie w opisie. Mm, i co my tutaj mamy? Po raz pierwszy ekskluzywne Ferrari F czterdzieści Competizione, skala jeden do ośmiu, czyli bardzo duży składany model legendarnego G T z Maranello. I mamy dalej. Wersja wyścigowa pierwszego prawdziwego super samochodu naszych czasów, unikalna i wiernie odtworzona w skali jeden do ośmiu replika Ferrari F czterdzieści, samochodu stworzonego przez Enzo Ferrari na tor w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Więc, y, tutaj podkreślamy, że to jest wersja competizione, czyli przeznaczona na tor. To nie jest, y, e, ta F czterdzieści, która była przeznaczona na drogi publiczne, która miała otwierane światła.
Trochę szkoda, ale z drugiej strony Competizione też jest przepiękne. Tak jest. Tutaj pierwsza taka informacja, czyli długość modelu to jest pięćdziesiąt sześć centymetrów. Oczywiście nie będzie większy. Może tego otworzę. Też mam inne Ferrari. <laughs> Na pewno nie będzie większy od Dodge'a, bo Dodge jest generalnie ogromnym samochodem, więc będzie troszkę krótszy na pewno. Bo z tego co pamiętam, to chyba Dodge miał sześćdziesiąt dwa centymetry? Jakoś tak. Ale i tak będzie robił uh, zarąbiste wrażenie, patrząc na to, jak tutaj się rozkłada właśnie yy, klapa silnika, jak się otwiera tutaj przednia część, czyli dostęp to nie bagażnik, tylko tu jest bardziej dostęp do zawieszenia i tak dalej. No przepięknie. Drzwi też takie masywne. Nie mogę się doczekać, aż już zacznę budować. E, dalej, doskonała kopia, niezwykła jakość i realistyczne detale sprawią, że poczujesz się, jakbyś był za kierownicą tego wspaniałego dzieła modelarskiego, ponieważ tu oczywiście przez to, że to jest model w skali jeden osiem, no to mamy dokładnie tak jak tutaj niżej jest, czyli wnętrze odwzorowane, no w skali jeden osiem, tak nie powiem jeden do jednego, <laughs> tylko jeden osiem, e, więc faktycznie można poczuć, jakby się samemu budowało pełny model, no, z użyciem wyobraźni oczywiście. Precyzyjnie odtworzona kabina, metalowa karoseria, to oczywista oczywistość, yy, włączane reflektory tylne, świat, tylne światła, kierunkowskazy i światła stop, czyli też to, co mieliśmy w, w Dodge'u. Prawdziwy dźwięk pracy silnika, to też co mieliśmy w Dodge'u, ciekawe jak, jaka będzie jakość tego dźwięku. Oryginalne felgi i opony z miękkim bieżnikiem. Tutaj w opisie chyba jest taki drobny błąd, bo tutaj generalnie są sliki. Sliki, czyli opony, nie można powiedzieć, że bez bieżnika, no bo on jakby jest, tylko jest płaski. Obracające się koła, dźwięk klaksonu, też to co mamy w Dodge'u. I to wszystko, jeśli chodzi o takie, takie y, ogólne detale. I przejdźmy teraz właśnie do oferty. Pierwsza przesyłka to są dwa pierwsze numery w cenie dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć za przesyłkę, czyli y, wychodzi tutaj bardzo mało, y, bo każdy numer normalnie kosztuje czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć albo czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć, jakoś tak, koło pięćdziesiąt złotych. Tutaj za pierwsze dwa numery zamiast stówy płacimy dwadzieścia pięć złotych, w drugiej przesyłki, w przesyłce zamiast stówy płacimy pięćdziesiąt złotych prawie. I od trzeciej przesyłki, znaczy tak, w trzeciej przesyłce dostajemy trzy numery, płacimy za nią stówę zamiast stu pięćdziesięciu, bo tak jak mówiłem, około pięćdziesiąt złotych za numer. A potem od czwartej przesyłki dostajemy co trzy tygodnie po trzy numery za sto czterdzieści dziewięć osiemdziesiąt pięć, czyli niecałe sto pięćdziesiąt złotych.
E, tutaj oczywiście możemy zamówić prenumeratę. Dalej, pięć powodów, aby zamówić prenumeratę. Gwarancja złożenia Ferrari. Świetnie. Gwarancy, gwarantowana cena, czyli nie podniosą nam jej w trakcie, jak to zrobili z Dodge'em, ale na szczęście nie zrobili to dla prenumeratorów, tylko zrobili to w kioskach. W kioskach po prostu, jeśli ktoś kupował w kiosku, to ceny się podniosły, a dla tych, którzy zamówili prenumeratę, ceny zostały, więc o tyle spoko. Nie to, co teraz odwalili w Black Week, czy tam Cyber Week De Agostini, szkoda gadać. Wyjątkowe zniżki, no to tu jest mowa właśnie o tych e, pierwszych trzech przesyłkach. E, jakość dostawy wszystkich przesyłek gwarantowana przez firmę kurierską InPost, więc to jest o tyle fajnie, że e, albo przychodzi Wam do domu, a jeśli jest ryzyko, że Was nie będzie, po tym jak dostajecie es em es-a z tym, że za chwilę, że została wysłana, to możecie sobie ją przekierować do e, najbliższego paczkomatu. Bezpłatna dostawa przy opłacie kartą, bo oczywiście też jest możliwość opłaty przy odbiorze, ale wtedy jest naliczona dodatkowa opłata, zaraz ją Wam gdzieś znajdę. Wydanie. W kolejnych numerach magazynu znajdziecie opisy techniczne modeli G T oraz ich wersji wyścigowych. Do tego jasne instrukcje, dzięki którym składanie modelu będzie łatwe i przyjemne. E, więc tak na szybko sobie przejdziemy tutaj. To jest pierwszy numer. Z pierwszym numerem pokażę Wam od razu. Mam już odpakowane. Będę się brał za składanie. Mamy zderzak. On będzie wyglądał... Wiecie co? Dobra, odpakuję Wam to na szybko. Sam zobaczę, jak wygląda ten zderzaczek. Proszę bardzo. Odcień tej czerwieni jest przepiękny. No i tutaj są jakieś takie też małe, e, jakby to powiedzieć, klipsy, takie zawleczki już zamontowane. Bardzo fajny detalik. No, prezentuje się premium. Premium, a wcale nie jest taka wysoka cena. E, dobra, więc to jest element. I tutaj mamy pierwszy numer. Na samym początku mamy trochę ciekawostek, faktów o właśnie tym modelu, który składamy. Karta techniczna, czyli wszystkie takie e, szczegóły m, dotyczące i specyfikacja modelu. Więcej ciekawostek, informacji. Tu jest jakaś inna wersja z tego, co widzę. Tak. Z tyłu wygląda trochę jak Testarossa. Tutaj mamy wyścigowa i dalej mamy już składanie. I z tego co wiem, oj, tutaj koniec składania, więcej ciekawostek i to tyle. I z tego co wiem, mm, mam nadzieję, że nie mówię teraz głupoty, to te ciekawostki będziemy dostawali e, chyba tylko do piątego numeru, a potem już będziemy dostawać tylko i wyłącznie instrukcję składania. Więc y, nie będzie takiego składania makulatury jak przy Dodge'u, bo szczerze przyznam się, że przeczytałem chyba tylko pierwsze dwa magazyny, a reszty nie, nadal leżą koło mojego łóżka i czekają na przeczytanie. E, dobra, to przejdźmy sobie już do najważniejszych, najczęściej zadawanych pytań, czyli F A Q.
Gdzie można kupić kolekcję? Tylko za pośrednictwem tej strony, nie ma dostępnej tej kolekcji w kioskach. Z jaką częstotliwością? Kolejne numery ukazują się raz w tygodniu, prócz pierwszych czterech numerów, które ukazują się raz na dwa tygodnie. Czyli e, pierwsza przesyłka dostajecie raz, drugą przesyłkę dostajecie za cztery tygodnie, tak? Bo dwa tygodnie jeden numer, drugi numer yy, kolejne dwa tygodnie, czyli po czterech tygodniach dostajecie drugą przesyłkę. Znowu czekamy cztery tygodnie i już wtedy yy, dostajemy po trzy numery jakby tygodniowo, czyli jedna przesyłka raz na trzy tygodnie. I z, tak jak ci, którzy już mają doświadczenie z fizi Publishing, to mogą potwierdzić, że wydawnictwo jest do polecenia, jest zaufane. Na początku jakieś błędy popełnili, ale szybko je naprawili i teraz wszystko sprawnie, mega sprawnie działa, bo paczki przychodzą terminowo, szybko i jeśli jest jakaś reklamacja, mi już się zdarzyły chyba dwie albo trzy, bo albo czegoś brakowało, albo jakiś zdublowany był element zamiast innego i bardzo szybko przysyłali bez żadnego problemu. Dalej, ile, z ilu numerów składa się kolekcja? Ze stu numerów, czyli łatwo policzyć. Cała kolekcja, patrząc na to, że jeden numer to jest pięćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt razy sto, pięć tysięcy złotych, czyli w sumie będzie tańszy niż, yy, niż, niż truck Ferrari. Yy, droższy niż Dodge, ale patrząc na markę, to myślę, że to jest spoko cena. Naprawdę spoko cena. I najśmieszniejsze jest to, że to Ferrari złożymy szybciej niż, yy, niż ciężarówkę, <laughs> bo ma więcej numerów. Mm, Okej. Znaczy niecałe pięć tysięcy, bo jeszcze mamy te zniżki, y, które są tutaj w tej promocji, bo tutaj oszczędzamy pięćdziesiąt złotych, drugie pięćdziesiąt, czyli mamy cztery tysiące dziewięćset i tu jeszcze siedemdziesiąt, czyli wychodzi za kolekcję cztery tysiące osiemset dwadzieścia pięć złotych mniej więcej. Chyba dobrze liczę. Albo się wygłupię. Dobra, jak zamówić prenumeratę? Oczywiście prenumeratę na całą kolekcję można zamawiać od czternastego listopada, czyli już od tygodnia, półtora tygodnia, do piętnastego lutego, więc jest chyba trochę więcej czasu niż w przypadku y, Trucka Ferrari, więc możliwe, że mają większy nakład. Oferta specjalna dostępna jest od czternastego listopada do piętnastego lutego. Prenumeratę można zamówić tylko od pierwszego numeru, y, czyli no ciężko będzie, jeśli ktoś odsprzeda część, a wy sobie domówicie resztę. Więc no nie łapcie się w ten sposób, chyba że ktoś chce odsprzedać część, którą, której już złożył i odstąpienie prenumeraty, czyli jakby przedłużenie, prze, przeniesienie adresu. To wtedy tak, ale w innym przypadku nie kupujcie, że ktoś Wam powie, że da, dokupicie sobie kolekcję tam od tego i tego numeru, bo nie ma, nie będzie takiej możliwości. Nakład kolekcji jest ograniczony. Jakie jest ograniczenie? Te, takiej informacji nie posiadam. Ale i tak myślę, że Zdecydowanie warto. Jak często będę otrzymywać kolejne numery, to też Wam powiedziałem, czyli pierwsze dwie przesyłki są co cztery tygodnie, a potem od trzeciej przesyłki co trzy tygodnie dostajemy kolejne numery. Jaki jest koszt dostawy? Jeśli w przypadku, kiedy zarejestrujecie kartę płatniczą i po prostu będzie Wam ściągało, to wtedy jest bezpłatne. Jeśli chcemy ją e, płacić za przesyłkę przy odbiorze, wtedy cena dostawy wynosi sześć dziewięćdziesiąt pięć, czyli wcale nie tak dużo, bo w sumie wychodzi taniej niż e, jakby taka, jak standardowo wysyłacie paczkę InPostem, no to wychodzi jakieś szesnaście złotych chyba nawet, czy, czy piętnaście, a tutaj siedem, więc nawet jeśli to nie jest to jakaś bardzo duża, bardzo duża kwota. Jak mogę zrezygnować? Oczywiście możecie to zrobić. A, no dobra, przeczytam. Można anulować prenumeratę od dowolnego kolejnego numeru na koncie osobistym, czyli zakładacie konto tutaj na stronie właśnie fizi Publishing, lub pisząc na adres e-mail, tutaj mamy podany info fizi publishing kropka com lub dzwoniąc pod numer infolinii, też tutaj mamy podany numer. Czynny w dniach roboczych od dziewiątej do siedemnastej. W soboty i niedzieli święta nie jest e, nieczynny, jest nieczynny. Tak, no i zanim anulujecie, musicie zapłacić za te, które dostaliście do tej pory. Aczkolwiek skoro i tak ciągnie z karty, no to powinno to być jakby już uregulowane. Po jakim czasie od dokonania zamówienia otrzymam przesyłkę? Przesyłki są wysyłane automatyczne po dokonaniu prenumeraty w ciągu trzech dni roboczych od dnia wydania ostatniego numeru, na przykład numery od pięć do siedem wysyłamy w ciągu trzech dni od ukazania się numeru siódmego. To ukazywanie się jest takie mocno wirtualne, no bo jak wiemy nie, nie ma tego w kioskach, tak? Ale generalnie to jest, y, jeśli zamówicie, y, to w ciągu tygodnia dwóch powinna już Wam pierwsza przesyłka przyjść. Mm, Okej. Mm. Czyli tak, po jakim czasie od dokonania zamówienia otrzymam przesyłkę? Przesyłki wysyłane są automatycznie po dokonaniu prenumeraty w ciągu trzech dni roboczych od dnia wydania ostatniego numeru, czyli e, oni po prostu nie wysyłają wtedy, kiedy Ty zamówisz, to o, masz dwa tygodnie i Ci wysyłamy, tylko oni jakby wszystkim wysyłają jednocześnie. Kiedy wychodzi tam paczka, powiedzmy, nie wiem, paczka czwarta, no to jeśli Ty zamówiłeś przed tą paczką czwartą, yy, zamówiłeś swoją prenumeratę, to Ty dostaniesz pierwszą wtedy, kiedy wszyscy dostają czwartą. Tak przynajmniej to rozumiem z tego, co jest tutaj napisane. Ale generalnie powinno być dosyć szybko. Nie więcej niż dwa tygodnie, tak mi się wydaje. Trochę tutaj nie jest jasno napisane, ale generalnie myślę, że w ciągu tygodnia, dwóch powinno przyjść. Jak mogę opłacić prenumeratę lub brakujący numer?
Kupujący może opłacić prenumeratę lub zakupić pojedyncze numery, płacąc w następujący sposób. Opłata kartą płatniczą podczas składania zamówienia lub przy odbiorze przesyłki lub opłata gotówką przy odbiorze przesyłki od kuriera. Sposób opłaty wybierz przy składaniu zamówienia. Wymienione sposoby opłaty dotyczą terytorium R P. Co zrobić, jeśli razem z numerem otrzymałem uszkodzone elementy lub brakujące? Można tutaj też dodać. Każdy odbiorca powinien sprawdzać kompletność elementów przy odbiorze przesyłki. To jest dość, dosyć logiczne. Ja wiem, że e, nie każdy od razu, od razu składa, ma czas na to, żeby od razu... Ja też, u mnie też się zdarza, że czasami paczkę odbiorę z paczkomatu i ona jeszcze tydzień leży nieodpakowana. Nie przejmujcie się, jeśli napiszecie po odkryciu uszkodzeń, należy w ciągu czternastu dni od zakupu otrzymania uszkodzonego towaru wypełnić formularz kontaktowy, więc no w ciągu czternastu dni raczej myślę, że otworzycie już tą paczkę, nie? Ale nawet jeśli przeciągniecie te dni, napiszcie do nich i, yy, i tak myślę, że pójdą Wam na rękę, bo to jest bardzo przyjazne klientowi wydawnictwa. Co zrobić, jeśli zarejestrowana karta płatnicza jest odrzucona i wstrzymano dostawę przesyłek? W celu wznowienia prenumeraty i aktualizacji danych karty płatniczej napisz do nas na adres e-mail info małpa fizi publishing kropka com. Też jeśli chcecie aktualizować, znaczy inaczej, jeśli chcecie być na bieżąco z tym, co się dzieje z tą kolekcją właśnie od takiej strony kontaktu z klientem, to zapraszam na grupę na Facebooku. Tam mamy, że tak powiem, mamy swoich ludzi, którzy też pomogą nieco. Nie mówię, że rozwiążą Wasze problemy, ale pomogą i mają jakiś tam kontakt z, z, z wydawnictwem i pomogą. Nigdy nie zostaniecie na lodzie. Także link też zostawię w opisie. Jak można zmienić adres lub sposób dostawy przesyłek? Adres lub sposób dostawy możesz zmienić, rejestrując się na portalu klienta. Uwaga, aktualizacja danych karty płatniczej odbywa się drogą mailową. Adres e-mail ten sam co zawsze. Więc to jest właśnie to, kiedy na przykład ktoś zrezygnuje z kolekcji z różnych powodów. I to jest chyba wszystko. Mam nadzieję, że cieszycie się na to, co nam zrobiło teraz fizi Publishing, czyli właśnie wydało ten przepiękny czerwony model. I odbiór tego modelu będzie jeszcze lepszy niż w przypadku Traka Ferrari. Liczę na Was. Liczę na Was, bo fizi jest fajnym wydawnictwem. Bardzo się stara, widzę, że wszystko robi w odpowiednim czasie i też dba o klienta. Więc kto wie, co następnego mogą wypuścić za jakiś czas. A ja oczywiście będę dla Was y, nagrywać relacje ze składania. Także oczekujcie y, nowej kolekcji. Żeby tradycji stało się zadość. Zniżę sobie mikrofon.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ha, nagrywałem cały czas z odwróconym mikrofonem.
Mikrofon troszkę bliżej. O, w następnym odcinku złożymy sobie zderzak przedni i znakowanie Ferrari. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!